Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne ryby w czytaniu na przeszłość, teraźniejszość, przyszłość na miesiąc marzec 2022 roku. Jest to czytanie, jeśli czytanie się Wam spodoba, jeśli rezonuje, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki na ten moment nie realizuję czytań prywatnych. Jeśli coś się w tej sprawie zmieni, będę Was o tym informował. W dzisiejszym czytaniu dla Was sprawdzę niedawną przeszłość, teraźniejszość i najbliższą przyszłość oraz wyciągnę kartę rady. Jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmijcie to, co dla Was, a resztę zostawcie. Polecam również sprawdzenie swojego znaku w ascendencie i księżycowego. Link znajdziecie w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziecie coś dla siebie. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam, one wszystkie są dla Was. Kolejność czytań na marzec jest zależna od aktywności danego znaku zodiaku w jego czytaniach w styczniu i lutym. Wy, drogie ryby, jesteście czwartym znakiem zodiaku. Gratuluję. Co miesiąc zazwyczaj jest tak, że jesteście trzecie albo czwarte. Tutaj zmieniacie sobie, no ale średnio to tak właśnie to czwarte miejsce, więc utrzymujecie mniej więcej to na równym poziomie. Inne znaki mają większe roszady, wy tutaj jesteście bardziej stałe. Więc gratuluję, może w następnym miesiącu będzie jeszcze lepiej. Dobra. Jeszcze oczyścimy sobie karty, przetasujemy i zaczynamy chronologicznie od przeszłości, przez teraźniejszość do najbliższej przyszłości oraz na końcu rada. Co u ryb w przeszłości? Ryby i przeszłość. Mocny początek, szóstka mieczy, as pentakli i król pentakli. W tle karma, paź kielichów i słońce. Wiecie co, to wygląda tak, moje drogie ryby. Tak przy okazji jeszcze w marcu duża część z Was ma urodziny. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. No i mam nadzieję, że ten miesiąc będzie jak najbardziej dla Was udany i że będziecie tutaj świętowały swoje kolejne urodziny. Dobra, a ja już teraz wracam do czytania. Moje drogie ryby, to tutaj wygląda tak, jakbyście w niedalekiej przeszłości od czegoś odeszły, zmieniły kierunek, jakbyście zakończyły pewne relacje, może zmieniły pracę, może gdzieś wyjechały. I tutaj poszły w stronę nowych możliwości, też bardziej skupiły się na zarabianiu pieniążków, na budowaniu własnej stabilizacji w tym królu pentakli.
Ale mi się wydaje, że to wszystko, to co się wcześniej, to co się właśnie stało, to wynika z tego, że w przeszłości coś po prostu wydarzyło się takiego, co poniekąd was do tego zmusiło. Chociaż sprawy się tutaj, bo macie też kartę Słońca i Pazia Kielichów, to wygląda trochę tak, jakby pewne rzeczy w waszym życiu miały się stać po to, żebyście bardziej może zainwestowały w siebie, bardziej pokochały siebie, żebyście wyciągnęły pewną lekcję, że to, co się stało, to nie jest przypadek. To, co się stało, to miało właśnie dać wam do myślenia na temat może własnego życia, może na temat tego, jak podchodzicie do relacji z innymi, ile z siebie dajecie. Zresztą ryby to jest bardzo dobry, wrażliwy taki znak, który zawsze stara się każdemu pomóc. No ale ludzie nie zawsze do końca to odwzajemniają, tak? Więc no niestety. I tu w jakiś sposób mi się wydaje, że to się właśnie wydarzyło, że no niestety zostałyście w jakiś sposób skrzywdzone i musiałyście przez to pójść w innym kierunku, ruszyć do przodu. Ale no tak jak mówię, moim zdaniem w tym jest jakiś głębszy plan. Zresztą ja uważam, że w życiu nic nie dzieje się bez przyczyny. I tutaj widać, że to ma jakiś głębszy sens i w tym jest jakiś większy plan, większy cel. Wy tutaj troszeczkę ruszyłyście w taką nie swoją energię, bo ryby to jest taki z mojej wiedzy, z mojego doświadczenia wynika, że jest to taki znak, który jest bardzo uczuciowy i przede wszystkim zazwyczaj właśnie dąży do tego spełnienia emocjonalnego. Ale wy tutaj widać, że w pewnym momencie chyba doszłyście do wniosku, że no ale teraz to jest czas jednak na was, że wy tutaj też chcecie zacząć może coś nowego, bo As Pentakli to jest nowy początek, a że to są pentakle, to zarabianie pieniążków. Może właśnie myślałyście nad jakimiś nowymi sposobami, jak tutaj sobie dorobić, może zmieniałyście pracę, tak jak wcześniej powiedziałem, i dążycie do tego, żeby być bardziej stabilne i bardziej samowystarczalne same ze sobą, żeby nie potrzebować kogoś tutaj z zewnątrz do pomocy. Myślę, że to Wam jeszcze w większym stopniu pozwoli pokochać siebie, zaakceptować siebie i być taką lepszą wersją siebie. W tym Królu Pentakli może też właśnie mieliście do czynienia z kimś z trygonu Ziemi, czyli byk, panna, koziorożec. Zresztą energia Ziemi to jest dość kompatybilna energia z energią wody. Może ktoś też w takim waszym życiu tutaj był w przeszłości. Dobra, przejdźmy do teraźniejszości. Co w teraźniejszości, co w marcu u ryb? Wow. No i wy tutaj chyba przechodzicie w własną energię.
Zobaczmy na tło tego wszystkiego. No, powiem Wam, że w tle to macie naprawdę bardzo mocne karty, bo macie kartę świata, kartę koła fortuny i kartę śmierci. Wow. Jest. To, co się dzieje na zewnątrz Was, to tutaj naprawdę jest kosmos. A to, co u Was? Wy tutaj, mam wrażenie, że w marcu będziecie ogólnie w miarę szczęśliwe ze sobą, ale będziecie miały takie poczucie, że czegoś jednak w waszym życiu brakuje, bo macie tutaj dziewiątkę kielichów, czyli taką kartę, no jakbyście były na imprezie, ale nie do końca były w nastroju się bawić, tak? W sensie, że macie takie poczucie, że jednak czegoś w waszym życiu, że jeżeli ta impreza byłaby waszym życiem, to czegoś na tej imprezie brakuje, żeby faktycznie ona się udała. No i niestety tak tutaj się to pokazuje, że chyba troszeczkę wracacie po tych jakichś niepowodzeniach i po skupieniu bardziej na zarobkowaniu, wracacie trochę do własnej energii, do energii tego, że jednak byście chciały się z kimś dzielić swoimi uczuciami, a może nie do końca w tym momencie macie z kim. Więc no troszeczkę was to będzie wam robiło taką przykrość. Dodatkowo macie pazia pentakli, czyli w was jednak mimo wszystko cały czas będzie ta kreatywność. Wy będziecie bardzo tutaj, jeżeli wcześniej zaczynałyście jakieś projekty, to teraz wy będziecie to kontynuować i będziecie miały coraz to nowe pomysły, jak to rozruszać, jak jeszcze bardziej to podkręcić, może jak kolejne fajne jakieś profity z tego wyciągnąć, co jest bardzo, bardzo fajne i bardzo spoko. To, co tutaj macie w tle, to jest najciekawsze. Najciekawsze z tego wszystkiego to, co się dzieje tutaj na zewnątrz, bo macie kartę świata, tak jakby <clears throat> pewien cykl, może właśnie ten cykl, w którym skupiałyście się bardziej na zarabianiu pieniędzy, się kończy. Może wy tutaj wchodzicie bardziej właśnie w swoją energię, w energię takiej potrzeby jednak relacji. Jakieś, moim zdaniem, szczęście tutaj przed wami w tym kole fortuny. Może na przykład na urodziny zagracie sobie w jakąś grę liczbową i coś wygracie, albo jakieś inne szczęście tutaj przy okazji waszych urodzin, ale nie tylko w ogóle w tym miesiącu do was przyjdzie, jakiś taki szczęśliwy zew losu. I karta śmierci, czyli jakaś transformacja. W was się będzie coś zmieniało. Wy może będziecie myśleć nad tym, co może w poprzednich relacjach zrobiłyście nie tak, może dałyście z siebie za dużo, może coś zrobiłyście nie do końca tak. Często jest tak też, że ryby są bardzo, jeżeli się skupią na jednej rzeczy, to są bardzo monotematyczne i wtedy myślą tylko, jeżeli są na przykład w relacji, to tylko myślą cały czas o partnerze, jak tutaj zrobić tak, żeby ta osoba była jak najszczęśliwsza z nami i troszeczkę Gubią jednak pomysły i gubią wątki inne w życiu, tak? Czyli nagle przestają, nie wiem, dbać o siebie tak jak do tej pory, trochę zapominają o przyjaciołach, trochę są mniej ambitne w pracy, bo skupiają się na tej jednej rzeczy. I może wy właśnie tutaj, przed wami jest ta transformacja, że wy to sobie tutaj bardzo mocno przemyślicie, będziecie myśleć nad tymi sytuacjami z waszej przeszłości i będziecie starały się sobie to w głowie tak poukładać, wyciągnąć wnioski i jakoś zmieniać w sobie pewne rzeczy po to, żeby w przyszłości bardziej to wszystko pracowało dla was, żeby to było dla was wszystko zdrowsze, lepsze. No i są ku temu warunki, są ku temu jakieś szczęśliwe zbiegi okoliczności. Jeżeli to nie jest wasza energia tej królowej kielichów, to możliwe, że w marcu ktoś, kto będzie wobec was miał jakieś takie ciepłe uczucia, się pojawi, ale to tak mówię raczej na marginesie, niż widzę tutaj faktycznie jakiś nowy początek, jakąś nową miłość. Chociaż zastanawia mnie ta karta tutaj świata, że te jakieś cykle jedne zostaną zakończone i rozpoczną się nowe. Może wy też tutaj po prostu postanowicie działać w jakiś inny sposób i otworzycie się na jakieś inne nowe rzeczy. Dobra, zobaczmy najbliższą przyszłość dla was, ryby. Na razie karty macie bardzo ciekawe i bardzo dobre. Także mam nadzieję, że najbliższa przyszłość też tutaj się pokaże w tak fajnych barwach, jak tutaj do tej pory. Chociaż ta energia z przeszłości jest troszeczkę trudna, bo wiadomo, że odejścia, nowe początki nie są łatwe, ale ja to widzę jako pozytyw. Pierwsza karta, siódemka kielichów. Ok. Zobaczymy, z jaką obstawą, bo siódemka kielichów też ma wiele znaczeń. Ja wam mogę wszystkie powiedzieć, ale... O! <laughs> Dobra. <laughs> Ciekawe to jest, powiem wam. No. Nie wiem, czy nie macie w ogóle, jeśli chodzi na razie, robię, wy jesteście tym czwartym znakiem zodiaku, czy wy tutaj nie macie najlepszej energii z tych wszystkich, które do tej pory realizowałem? No, bo tutaj jest dobrze. Tutaj w tej siódemce kielichów myślę, że przed wami dużo opcji do wyboru. Jeśli chodzi może o jakieś sprawy w pracy, może będziecie tutaj miały do wyboru, czy na przykład iść do awansu, czy pozostać na obecnym stanowisku, w którą stronę chcecie ruszyć, może będziecie myślały też nad zmianą pracy i tych opcji będzie troszeczkę. Może też pojawi się na przykład znajomy i wam powie, a tutaj potrzebują i wy w tym momencie już będziecie się zastanawiały, co w tej sytuacji zrobić. Tylko pamiętajcie, ryby, no niestety, ale mają taką trochę tendencję do rozmarzenia się, tak? Że lubią to sobie troszeczkę pofantazjować, zbytnio mi tu nie odjechać. Trzeba <laughs> faktami. Jeżeli są ważne rzeczy w życiu, to fakty.
Nie odjeżdżamy sobie gdzieś myślami, gdzieś do fantazji i wyobrażamy sobie za dużo. No niestety, no taka natura ryb. No cóż, taki też urok ryb, tak? Że ryby troszeczkę mają swój świat, troszeczkę są inne, ale też są bardziej intuicyjne przez to, też mają bogatszą wyobraźnię i to też wszystko jest na plus, dlatego też często bywają bardziej kreatywne, bardziej artystyczne i to jest super. No i co tutaj jeszcze macie? W ogóle jakieś szczęśliwe właśnie te zbiegi okoliczności, które będą tworzyły tu pewne okazje i pewne możliwości wyboru. Tylko to, co ja tutaj u Was widzę, że Wy tutaj, nie wiem, czy będziecie na 100% otwarte na wszystko, co w Waszym życiu będzie się pojawiało, czy na wszystkie opcje, czy nie będzie trochę tak, że Wy będziecie jednak trochę grać bardzo tak w tym wszystkim, bo ta czwórka pentakli to jest taka karta, no mam to, co mam i generalnie to w poprzednich może jakichś sytuacjach się sparzyłem i generalnie to, co mam, to mi na ten moment odpowiada. Że troszeczkę taka, nie wiem, czy widzicie, tu ten pan trzyma te swoje pentakle. Jedną trzyma tu, pozycja zamknięta, ręce skrzyżowane, drugi trzyma monetę pod sobą, a dwie pozostałe pod stopami, tak? Tak trzyma przy sobie to wszystko, to co ma. Może też wy tutaj będziecie mniej takie, powiedziałbym, wylewne, jeśli chodzi na przykład może w pewne jakieś możliwości w waszym życiu się pojawią, ale wy nie będziecie tu zbyt wylewne, żeby się dzielić tym, co się w waszym życiu dzieje. Może się chwalić tym wszystkim, chociaż to też nie jest dobre. To też jest, przepraszam, dobre, bo czasem trzeba samemu się też zastanowić i samemu sobie przeanalizować, bo często jest tak na przykład, że jak zapytamy, opowiemy ludziom w pracy, że zastanawiamy się nad zmianą pracy, to będą nam to odradzać. Nie będą robić tego, żeby nam było dobrze, tylko będą robić troszeczkę sobie po nosie, tak? Że no ale wtedy stracimy kolegę, stracimy dobrego pracownika, więc prawie nikt nie doradzi ci uczciwie, że no wiesz co, ale no masz rację, zmień pracę. Nie, raczej większość powie, ale przecież nie jest ci tu źle, ale no nie będziemy razem pracować. No i to jest właśnie ten problem. W tle tego wszystkiego tutaj macie dziesiątkę pentakli, czyli kartę szczęśliwej rodziny, sprawiedliwość i pazia buław. Bardzo prawdopodobne, że tutaj pojawi się szansa w przyszłości najbliższej dla Was, ryby, na jakąś stabilizację i na budowanie czegoś z kimś. Tylko ja myślę, że tu się pojawi więcej niż jedna opcja. No, bo tu jest ta siódemka kielichów. Nie zdziwiłbym się też, gdyby w najbliższej przyszłości wrócił ktoś z przeszłości. Bo karta sprawiedliwości bardzo często też mówi o tym, że pewne niezamknięte sprawy wracają. Jeżeli jakieś wasze relacje, rozstaliście się po prostu w takim niedopowiedzeniu, nie zamknęliście też w głowie i z kimś do końca pewnych rzeczy. Bardzo prawdopodobne, że one teraz wrócą do Was jak bumerang i będą wymagały od Was jakiegoś działania. Także mówię, bardzo prawdopodobne, że w momencie, w którym na przykład pojawi się w Waszym życiu jakieś szczęście, pojawi się ktoś nowy, ktoś z przeszłości wróci. Zresztą bardzo często jest w ogóle tak, że jeżeli my zaczynamy być szczęśliwi i też emanujemy taką dobrą energią, to osoby z przeszłości wtedy do nas wracają, bo my jesteśmy w tej innej energii. Nie jak cierpimy, nie jak tęsknimy, tylko jak sobie zaczynamy układać życie. To wtedy nagle wszyscy lgną do nas i chcą z nami przebywać. Nie wiem, dlaczego się tak dzieje, ale też to zauważyłem, że jak człowiek sobie już układa życie, to nagle osoby z przeszłości wracają i jakby chcą też trochę tej energii od nas wtedy. Więc, a wy tutaj pokazujecie się naprawdę w bardzo fajnych, szczęśliwych energiach, więc może tak być. I wtedy ta osoba będzie chciała z wami, ta osoba z przeszłości będzie chciała z wami porozmawiać. I może też właśnie być tak, że wy w tej siódemce kielichów będziecie miały właśnie przez to więcej niż jedną opcję. I w tej czwórce pentakli będziecie miały problem, żeby się uzewnętrznić, żeby podjąć decyzję, żeby będziecie to wszystko trzymały w sobie i zastanawiały się, co będzie dla mnie najlepsze. No, ja tak to tutaj widzę. No i tutaj właśnie w tej dziesiątce pentakli może być po prostu szansa na zbudowanie czegoś stabilnego. Z którą z tych opcji? Tego nie wiem. Może być też tak, że faktycznie w pracy będziecie miały, jeśli chodzi o życie zawodowe, będziecie miały więcej niż jedną opcję i tutaj będzie szansa na to, żeby faktycznie tą zasobność materialną też sobie tutaj zbudować. Ale tu Wam nie będzie łatwo. To, że czasem jest w życiu tak, że jak masz, że jak jest też za dużo szczęścia, to my się zaczynamy martwić. Po pierwsze, co tutaj, z czego skorzystać, co wybrać. A po drugie, często jest tak, że jak do naszego życia po wielu już przejściach przychodzą dobre rzeczy, to my zaczynamy myśleć, o, no to potem na pewno się wszystko naraz zepsuje i znowu będzie tak, jak było, a pewnie ta osoba, jeżeli teraz jest mi z nią dobrze, to potem wszystko pierdyknie. Takie trochę też czasem katastroficzne myślenie może być, nie? No ale ogólnie tutaj energie są bardzo dobre. Bardzo dobre. Dobra, drogie ryby. Do rady przechodzimy, bo ja się tutaj rozgadałem. Siódemka buław. Ósemka buław, as buław.
Macie księżyc. Czyli radą ewidentnie jest tutaj, księżyc to jest w ogóle wasza karta. To jest karta intuicji, karta tajemnicy, ale też intuicji, czyli myślę, że dla was tutaj radą, drogie ryby, jest zrobić to, co robicie najlepiej. Macie bardzo dobrą intuicję, powinnyście jej w tej sytuacji posłuchać, bo ona wam podpowie rozwiązanie, ona wam powie, w którą stronę iść, którą opcję wybrać. Co będzie dla was dobre, co wam da tę dziesiątkę pentakli, czyli tą kartę spełnienia. Macie też tutaj siódemkę buław, czyli wy tutaj będziecie chyba broniły się przed... Myślę, że tak jak to się łączy właśnie z tą czwórką pentakli, wy tutaj będziecie broniły się przed podjęciem decyzji jakiejś. Że w momencie, w którym będziecie mieli więcej niż jedną opcję, to będziecie miały właśnie ten problem i będziecie próbowały jak najbardziej to przeciągnąć, żeby się nad tym dobrze zastanowić. No. Dodatkowo ósemka buław, czyli jakieś wiadomości tutaj przychodzące. I as buław. To jest karta też nowego początku, takiego bardzo często też karta początku romansu, w ogóle takiego działania, ale takiego działania naprawdę z pasją. Więc no, wy tutaj ryby macie naprawdę świetne czytanie. Więc wow. Aż jeszcze raz popatrzę w te karty. <laughs> Siódemka buław. Macie dużo buław, macie dużo działania. Dużo ognia. Bardzo prawdopodobne, że będziecie miały do czynienia z kimś z trygonu ognia, czyli baran, lew, strzelec. Chociaż czy to jest najbardziej kompatybilna energia dla energii wody, czyli energii ryb? To inna sprawa. Jeszcze ta królowa buław tutaj w tle. No. Może tak być. No na pewno w najbliższym czasie w waszym życiu po marcu, bo w marcu jest jeszcze w miarę stabilnie, ale po marcu zacznie się na pewno w waszym życiu tutaj, drogie ryby, dziać. Dużo. I tak jak powiedziałem, rada jest: posłuchaj intuicji. Tak? Możesz się oczywiście zastanowić i tak dalej, ale tu nie zbroń się za bardzo przed decyzjami. Poczekaj może, aż pewne wiadomości dojdą, bo tutaj też w tle są te wiadomości, które muszą do Was przyjść. Może nie podejmuj decyzji zbyt pochopnie, posłuchaj intuicji, ale też wiedz, że nie możesz tego przeciągać w nieskończoność. Dobra, drogie ryby, ja Wam bardzo dziękuję za to czytanie. Mam nadzieję, że ono Wam pomoże. Jeśli się Wam spodobało, jeśli rezonuje, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Życzę Wam udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam, MarchMan Tarot.